To tamto się wszystko zaczęło. Kiedy patrzymy na te wysokie kominy, to dokładnie sześćdziesiąt sześć lat temu wystartował pierwszy ludowy zespół sportowy. Swornica Czarnowąsy i Opolszczyzna jako pierwsza budowała podwaliny ludowego sportu. A dziś na tych pięknych rekreacyjnych obiektach, które poza nami, mnóstwo, setki, by nie powiedzieć tysiące młodych sportowców uczestniczących w piętnastych już Igrzyskach Ludowych Zespołów Sportowych. Bawimy się integracyjnie, bawimy się turystycznie i rekreacyjnie, a to chyba najważniejsze więzi, które trzeba tworzyć w młodych ludziach. Dziś pierwsza część rywalizacji, będziemy się jej przyglądać. Dzisiaj na pewno wielkie emocje, bo każdy będzie chciał wziąć udział w finale. Zobaczymy, jak radzą sobie gospodarze, zobaczymy, czy są w stanie pokonać ich goście. Na początek te dyscypliny, które są najpopularniejsze na Opolszczyźnie, to oczywiście siatkówka i piłka nożna. No to zobaczymy, czy w siatkówce plażowej, bo ta jest bardzo popularna od Igrzysk Olimpijskich, radzą sobie zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. No i czy w siatkówce, uwaga, trawiastej gra się lepiej niż w futbol. Od dziewiątej toczą już rywalizację siatkarze na piasku. Piasek robi się gorący, mimo że patrząc w niebo, niestety same chmury. Ale rywalizacja jest ciekawa. Podsłuchajmy, co do powiedzenia ma opolski trener i jego zawodnicy w obozie. Gospodarze chyba całkiem dobre nastroje, bo wygląda na to, że po pierwszych meczach jest całkiem nieźle.
To, świetnie to wygląda. Nie wiem, skąd te obawy. Wydaje mi się, że, że, że będzie dobrze. Patrząc po, po tych dwóch meczach, to, na to, co się wydarzyło, w mojej ocenie, no, jak jest wasze, jak, jak, jakbyśmy mieli samoocenę dokonać, to co?
Myślę, że pogoda sprzyjająca, że lubimy grać w takich warunkach, że troszkę wietrznie radzimy sobie dobrze z wiaterkiem.
Typowo nadmorskie warunki, które nam odpowiadają świetnie i myślę, że oby tak dalej, obyśmy tak dalej szli jak burza.
Na razie sporo humoru, sporo radości. Panie trenerze, czy to oznacza, że idzie dobrze Opolanom?
Naprawdę wygląda to obiecująco, biorąc pod uwagę, że drużyna uzyskała awans do ćwierćfinału. Jestem dobrej myśli, trzymam kciuki i, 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 i wydaje mi się, że, że może być dobrze.
Będzie finał dla Opola?
Tego y, chłopakom i sobie życzę oraz państwu.
A panowie, przedstawcie się nam.
Miłosz Majka?
Marcin Melnerowicz.
Doskonale znali siatkarze plażowi na Opolszczyźnie. Panowie, jak rywalizacja na Igrzyskach Ludowych Zespołów Sportowych? Zadowoleni?
Bardzo, świetna, świetna atmosfera, ładna pogoda, to najważniejsze.
I gładko wygrywacie.
Jak na razie tak, chociaż to taka pierwsza faza, myślę, że później im wyżej będzie troszeczkę trudniej.
Myślę, że tyle.
Ale ciśnienie już z was schodzi, widzę, i teraz już emocji nie będzie, będzie tylko e, dobra gra. Co trzeba w siatkówce tej plażowej na takim poziomie wykonywać perfekcyjnie, żeby się udało dojść do finału?
No ja myślę, że wszystko, każdy element tutaj jest ważny. A tutaj naszym atutem jest blokujący Marcin, który świetnie sobie w tym elemencie radzi i dobra zagrywka i powinniśmy przełamać złą pasę ćwierćfinałów.
Tak będzie?
Myślę, że tak, grając tak świetnym broniącym, myślę, że wynik tutaj, nie, o, o wynik nie musimy się martwić, myślę, że ten finał jest w naszym zasięgu jak najbardziej.
A zatem wynik jest niemalże pewny, pogoda natomiast na razie niepewna. Być może na trawie będzie teraz nieco trudniej, bo jak trawa śliska, to i gra trudniejsza, ale pewnie z poziomu będziemy też i zadowoleni.
Posłuchajcie, ja do bloku nie będę skakała. Jeżeli będzie miała piłkę nie na wyskok, to nie ma sensu, bo obije piłkę, stracimy jedno odbicie.
No właśnie, więc nie blokujmy, jak ma daleko od siatki i, do, i jest.
No, no dokładnie.
Dobra, trzy, cztery, pięć.
No, ale w polu chodzimy. trzy, cztery, pięć, wlazły.
Trzy, cztery, pięć.
Trawa choć sztuczna, ale na niej radzą sobie przede wszystkim świetnie dziewczyny od samego wczesnego poranka. Województwo za województwem radzi sobie na tej trawie, zdobywa punkty i kto wygra kolejny mecz, zobaczymy. A na pewno wszystkim zawodnikom i zawodniczkom będą dopingować, patrzę, działacze. Czyżby zielona koszulka oznaczała, że to jeden z nich, który będzie dopingował swojej drużynie? Witam serdecznie. Kogo pan dopinguje?
Dopinguję oczywiście drużynę z Warmii Mazur.
A kto z nami?
Sekretarz Warmińsko-Mazurskiego Zrzeszenia L Z S Marek Jaczun.
Panie Marku, jak sobie dziewczyny radzą?
No z tego co widzę, to chyba wygrywają tego seta. Także jest szansa na pozytywny wynik.
Siatkówka warmińsko-mazurskie, Olsztyn i okolice to przecież także jedna z kolebek, jak to się mówi, siatkówki tej może w hali, nie, nie na plaży czy na trawie, ale na trawie to chyba całkiem niezły pomysł.
Zgadza się, zgadza się. Jak najbardziej upowszechnianie sportu właśnie tej, tej właśnie dyscypliny w naszym regionie jest na e, szerokim poziomie.
Siatkówka i nie tylko w regionie, prawda? W tej chwili, w tym roku, co cenicie sobie najbardziej, jeśli chodzi o poszczególne dyscypliny?
No, przede wszystkim w związku naszym, w naszym zrzeszeniu dominuje e, tenis stołowy. Mamy aż dwie drużyny, które występują w najwyższej klasie rozgrywkowej, które są skupione właśnie w naszym zrzeszeniu.
Od teni... Mhm.
Nie?
Tenis to mała piłeczka, tutaj na pewno będziecie liczyć na medale, ale i na medale w innych konkurencjach. Jaką reprezentację przywiozło województwo do Opola? Jak się Państwu w Opolu podoba?
Podoba się bardzo. Jesteśmy już tutaj e, drugi raz. W dwa tysiące dziewiątym również obstawialiśmy imprezę pod kątem e, właśnie tej upo-, upowszechniania sportu, a w tym roku skupiliśmy się głównie na siatkówce i koszykówce.
No i zobaczymy, czy siatkarkom tym młodym z Warmińsko-Mazurskiego rzeczywiście pójdzie dobrze w secie. Na razie początek całkiem udany, a czy szczęśliwie się zakończy, dowiemy się od nich samych. Czy to będzie ostatni punkt i czy rzeczywiście pan sekretarz miał rację, że warmińsko-mazurskie będzie górą? Popatrzmy, co dzieje się. Walka o pierwsze miejsce w tej grupie. Warmińsko-mazurskie na podaniu, a podlaskie się broni. Sześć uroczych dziewcząt. Czy to będzie ostatnia piłka tej rywalizacji? Prawdopodobnie tak, a jednak dziewczęta z warmińsko-mazurskiego w wielkiej radości, bo to chyba one wygrały grupę.
I trzy, cztery, pięć! Wlazły!
Dziewczyny, ale nie uciekajcie tak od razu. A musicie się pożegnać, to dobrze, to bardzo dobrze i po sportowemu. I z panem sędzią też trzeba się pożegnać. Drogie panie, to były przez moment takie, to były takie męki pańskie, co się działo w tych poszczególnych setach.
Taka ciężka noc.
Otwarcie było, to było łatwe.
No właśnie, no właśnie o to chodzi.
Dla nich co niektórych była to podróż tutaj, więc...
Tak.
Drogie panie, przedstawcie się, skąd jesteście.
Yy, Olsztyn.
Orneta.
Ostróda. Dobre miasto.
E, Warmińsko-Mazurskie, piękny teren, piękne okolice, czy opolskie też takie ładne? A jak się gra na tej trawie? Troszkę inna ta nawierzchnia, co niż w Jabłonkach na piasku.
Nie wiemy, czy ładne, bo jeszcze tak dokładnie <laughs> nie zbada, bo już nie miałyśmy po prostu czasu. Wiemy z, skądinąd z wcześniejszych tutaj pobytów, że macie piękną starówkę. To na pewno jest, jest śliczna, a czy jest y, poza tym tak piękna jak Warmia? Na pewno nie.
Program jest bardzo napięty, nie ma czasu na zwiedzanie, także tu jest właśnie ten problem.
Na pewno nie.
Jakby jeszcze jeden dzień był, że tak powiem, w bonusie, to byśmy może zwiedziły.
Tak, to może byśmy sobie zostawiły go.
Wygracie, to będziecie miały bonus, to, to, to będzie.
Dokładnie.
Czy, czy, czy powiedzcie, czy gracie na co dzień w siatkówkę, czy grałyście na co dzień w siatkówkę?
Yy, to znaczy ja ogólnie gram, yy, teraz jak jest sezon plażówkowy, to gram na plaży, a sezon na hali to gram na hali regularnie.
A koleżanka?
Yy, w, w dalszym ciągu tak, cały czas.
Tak.
Mhm.
Drogie panie, bo widzę, że tutaj obowiązuje kategoria minus osiemnaście, więc w związku z tym rozumiem, że panie też z przyjemnością w siatkówkę grają cały czas.
Oczywiście gramy amatorsko.
Cały czas, od początku, od małego do późnej starości.
Tak jest.
No i z jakimi oczekiwaniami przyjechałyście tutaj na ten turniej i co tych, po tych pierwszych spotkaniach sądzicie, gdzie jesteście w stanie dojść, zabrnąć w, po tych eliminacjach? Pierwsze miejsce w grupie już jest.
Yy, nie, nie, mamy.
Nie, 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 nie.
Ciężko, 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 że tak powiem, osiągnąć ten sukces, ale my przyjechałyśmy tu po prostu pozwiedzać i pobawić się.
I po medal.
Pobawić się i
Spotkać,
Po medal też.
pomeda.
po medal, dobrze, medal w trzeciej kolejności już.
Ślisko nie było na tej sztucznej trawie?
Yy, tak troszeczkę było, ale dało się.
Troszeczkę. Czyli macie nieprzygotowane obuwie.
Yy, nie, nie, jest, jest w
Nie, nie, mamy wszystko przygotowane.
Jesteśmy bardzo dobrze przygotowane.
porządku, bardzo przygodnie. Tak.
Tak jest.
No to życzę sukcesu, to może takim sportowym pozdrowieniem, co, co?
Nie dziękujemy i trzy, cztery, pięć, wlazły krzyczymy.
Sportowego? Tak?
trzy, cztery, pięć, wlazły!
Trzy, cztery, pięć, wlazły! Woohoo!
To tyle, jeśli chodzi o siatkówkę. Ta na plaży, ta na piasku okazuje się być bardzo piękna i sprawiać wiele radości graczom. A czy ta dyscyplina też z piłką? Przecież ta najważniejsza, jak niektórzy mówią, bo przecież dopiero co po Mistrzostwach Europy też sprawdza się na boiskach w Opolu. Zobaczymy tam, na tej części naszego pięknego obiektu przy ulicy Wandy Rutkiewicz toczy się w tej chwili piłkarska rywalizacja.
F K, F K, uderz to. Kubuś, długi słupek, mała! Stań przy krótkim słupku, żeby tylko dołożyć nogę. Mila, na środek, Mina, na środek, całkiem na środek na nabiegnięcie. Jest mała, jest mała! Idź, idź!
Jak wiadomo, historia L Z S-ów między innymi piłką tą nożną się toczy. To przecież w piosence było o chłopakach z L Z S-ów, którzy grali do ostatniego tchnienia na boisku. W cudzysłowie oczywiście tchnienia. Czy rzeczywiście dzisiaj bez wytchnienia mamy spotkania te, które są na boiskach przy Północnej? Sędzia Damian Picz jak zwykle przygotowany na to, by rozdzielać kartki. Panie sędzio, ale są potrzebne czy nie?
Są potrzebne, są. Sędziowie tutaj mają bardzo dużo roboty. Zawodnicy wczoraj oglądali się chyba Grand Derby. Emocje sięgają zenitu, może nie aż tak wysokich e, pułapów, jak było to we wczorajszym meczu, natomiast mieliśmy różne przypadki. E, zawodników niektórych trzeba było karać karą dyskwalifikacji, e, zawieszenia na mecz, dwa mecze. E, nawet była konfrontacja z jednym z arbitrów, także naprawdę e, rekreacja, ale cały czas walczą o punkty, o wygraną.
Nie ma się czemu dziwić, emocje piłkarskie przecież zawsze towarzyszą nam na spotkaniach, czy to będą igrzyska, czy nie. Gramy przecież o zwycięstwo. A jak radzą sobie poszczególne regiony, zarówno goście, jak i gospodarze?
Na pewno trzeba stwierdzić, że pada bardzo dużo bramek. Mimo że drużyny grają dwa razy po dziesięć minut, e, wyniki są iście hokejowe. cztery cztery, pięć pięć, e, u dziewczyn padają nawet osiemnaście do zera, dwadzieścia trzy do zera. E, Nie jest hokej, bynajmniej.
I to nie jest hokej.
E, bardzo dobrze sobie radzi, jeżeli chodzi o piłkę mężczyzn, reprezentacja z Wielkopolski, z województwa lubelskiego, a jeżeli chodzi o kobiety, w tej chwili leci bardzo dobry mecz Opolszczyzna gra z Mazowszem i to są chyba dwie najsilniejsze ekipy w tej chwili.
I zobaczymy, czy zobaczymy je w finale. Jak na razie na poszczególnych boiskach trwa niesamowita rywalizacja i tak pewnie będzie do samego końca. Miejmy nadzieję, że sędziowie po prostu będą mieli czym bliżej finału, tym mniej roboty, bo jak to się mówi, czym wyższy poziom, to tym mniej sięgania po kartki. Oby tak było, panie sędzio?
Oby tak. Tego życzymy wszystkim.
A my życzymy sobie tego, abyśmy także zobaczyli wielkie emocje w dyscyplinach, które są może i mniej popularne, bo przecież jazda na torze rowerowym to nie to samo co kolarski wyścig drużynowy czy indywidualny, obojętnie czy na torze, czy też czy na szosie. No ale walka przede wszystkim w tenisa stołowego to jest coś, co w L Z S-ie lubi się najbardziej. A wewnątrz też, proszę Państwa, gorąco, by nie powiedzieć, że bardzo gorąco, bowiem za nami już pierwszy z finałów, jeśli chodzi o tenis stołowy. Grają zarówno osoby sprawne, jak i osoby niepełnosprawne. No i to chyba najważniejsze, bo przecież ten element integracyjny jest podkreślany podczas tegorocznych igrzysk. Jak sobie radziły panie, za chwilę się dowiemy. Te teraz jeszcze grają zupełnie spokojnie. Czy będzie pani tak miła i mogę odebrać rakietkę na moment? Zobaczymy, jak ja sobie poradzę z mistrzynią, bo naprzeciwko mnie osoba, która już wygrała. Jeszcze całkiem niezły backhand, ale już pierwsza niestety stracona piłka. Spróbujemy z forehandu. Może być? Oj, to tak, tak się chyba nie serwuje. Ale jeżeli tak, to pozwolę sobie, żebyśmy zagrali jednak, co by nie było, rekreacyjnie z panią. Pani mi szans nie chce dać żadnych, a żadnych. No ale spróbujmy, do trzech razy sztuka. Dwa do zera dla mojej rywalki, ale teraz całkiem nieźle się udało. Może tak jak na koniec stołu zagram, to może jeszcze coś z tej akcji będzie. Jest pierwszy punkt. Gramy do trzech punktów. Dwa jeden dla pani. Uwaga. Ale teraz jest świetna akcja. No i nie trafiłem. jeden trzy. No tak się czasem przegrywa, tak to w setach tenisowych. Dziękuję. Miło było niezmiernie zagrać z mistrzynią. Proszę nam powiedzieć, jak się pani nazywa?
Betonustyna.
Długo pani gra w tenisa? Czy to tak od dziecka? Skąd taka tenisowa pasja?
Nie, tak od czwartej klasy podstawówki.
I z takimi sukcesami, żeby być mistrzem na igrzyskach?
Tak.
Po raz pierwszy mistrzyni, czy już była pani?
Nie, po raz y, trzeci.
Uff, no to piękne osiągnięcie i wyniki. Jak grało się w tym turnieju? Ciężko? Łatwo? Przyjemnie?
Łatwo, przyjemnie.
Tak? Nie było takich rywali, z którymi musiała sobie pani radzić tak do samego końca, nie był wiadomy ten wynik meczu? Czy był taki mecz trudny?
Był taki jeden trudny.
I co jest mocną stroną mistrzyni? Backhand, forehand, czy też jeszcze coś innemu, innego?
Backhand. Backhand.
No to z backhandu mo- mogłem się przekonać, że backhand jest mocny, bo trzech punktów zdobyła pani na mnie dwa właśnie z backhandu. Podoba się na igrzyskach?
Tak.
No to kolejnych sukcesów za rok na następnych życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A zatem, proszę Państwa, rywalizacja uf trwa. Mogę tylko powiedzieć jedno. Tutaj wszyscy dają z siebie wszystko. Igrzyska to igrzyska, a zatem nie tylko w cudzysłowie wyczynowa piłka siatkowa czy piłka nożna, ale także świetna zabawa. A zintegrować można się przynajmniej na razie z rowerem. Rowerowy tor przeszkód okazuje się wcale chyba do łatwych nie należy. A na czym ta konkurencja polega? Powie Państwu o tym mój gość.
Rowerowy tor przeszkód to jest konkurencja, która polega na tym, żeby zawodnik w jak najlepszym czasie pokonał wszystkie ustawione przeszkody.
A jak te przeszkody wyglądają, to może ja Państwu zademonstruję, a kolega opowie, co trzeba zrobić, a ja zobaczę, czy mnie się uda.
No uda się na pewno. Zobaczymy, ile będzie punktów karnych ewentualnie. Czyli start z prawej strony. O, mniej więcej w tamtym miejscu za, wszyscy zawodnicy zaczynali. Możemy startować. Zaczynamy od slalomu między tyczkami. Tutaj należy zwrócić uwagę, żeby nie dotknąć tyczek swoim ciałem, rowerem, ani też nie podeprzeć się właśnie, jak to pan zrobił obecnie, bo za wszystkie takie podpórki są naliczane punkty karne. Teraz przejazd pod poprzeczką, również nie wolno jej dotknąć i wjeżdżamy do ósemki. Ósemkę należy pokonać w prawą lub w lewą stronę, nie najeżdżając na linię oraz również nie dotykając pachołków. Wystarczy ósemkę wykonać raz. No, wyjeżdżamy z ósemki akurat nie z tej strony i teraz wjazd na równoważnie. Tutaj jest dosyć trudna przeszkoda. No jakoś się udało bez wypadków, także dziękujemy bardzo za przejazd. Czas zweryfikujemy u sędziego głównego.
No, mnie się niespecjalnie udało na torze przeszkód rowerowym, ale ci najlepsi poradzili sobie i to znakomicie. Niespełna trzydzieści osiem sekund i byli już na mecie. A zwyciężył zawodnik świętokrzyskiego Kamil Kwiecka. Tuż za nim Tomasz Kwiatkowski, reprezentant Dolnośląskiego, a na miejscu trzecim Wojciech Górkowski z Mazowieckiego. Miał zatem powody do radości Wacław Hurko, by wręczać piękne medale i dyplomy zawodnikom. A dekoracja była w pięknych słonecznych promieniach, co oznacza, że Opolszczyzna wciąż cieszy się z zawodów piętnastych ogólnopolskich Igrzysk L Z S. A co do powiedzenia mieli zarówno dekorujący, jak i dekorowani.
Myślę, że zawody same, nastrój, atmosfera i pogoda, która temu towarzyszy, widać to po twarzach wszystkich uczestników, są wspaniałe i takie igrzyska rekreacyjne to właśnie to, co daje satysfakcję z rywalizacji, ale też tworzy odpowiednią, fajną atmosferę.
A bohater tego, tych zawodów już w tej chwili patrzę w objęciach kolegów z medalami. No i Kamil Kwiecka, teraz jak patrzysz na ten tor, Kamil, to co? Było trudno rzeczywiście dzisiaj, czy nie?
Nie trudno.
Złoty medal udało się, widzę na twojej piersi z dumą, bo ciężki, niemalże jak olimpijski, no bo to w końcu igrzyska.
Tak.
Pierwszy taki sukces?
To pierwszy.
To jest twoja koronna dyscyplina, czy raczej bawisz się w inne dyscypliny sportowe?
W inne, dys- inne dyscypliny sportowe bawię się.
To znaczy, co uprawiasz?
Piłkę nożną.
Piłkę nożną. Grasz na co dzień w jakim klubie?
Strzelec rowerz.
No a dzisiaj co? Rozumiem, że rowerem też dojeżdżasz do klubu i stąd pasja rowerowa?
Tak.
No to kolejnych sukcesów życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.